Hej wszystkim! Miesiąc temu robiliśmy taki odcinek na Dzień Mamy, gdzie losowaliśmy markery do rysunku stworzonego specjalnie na tę okazję, ale jako że za kilka dni zbliża się już Dzień Taty, to dzisiaj postanowiłam również zrobić taki film, ale trochę inny. Tak, zrobić taki film, ale trochę inny. No ale to właśnie przekonacie się za chwilę, bo będę dzisiaj używać kredek. I tak, już taki film na moim kanale powstał, był chyba tylko jednorazowy, gdzie losowałam kredki i bardzo dobrze się przy tym bawiłam, więc pomyślałam, że dzisiaj jest idealna okazja, aby wrócić i trochę to odświeżyć. No bo wiecie, jeżeli używamy ciągle tych samych przyborów, to może się znudzić, więc taka mała odskocznia jest tu jak najbardziej wskazana. I jak zwykle rysunek, który stworzyłam do dzisiejszego odcinka, zostawiam Wam na dole w opisie. Możecie go pokolorować albo losowymi przyborami, albo losowymi markerami, albo kredkami, albo po prostu w swoim stylu. To znaczy takie kolory, jakie Wy wybierzecie. No i oczywiście pospieszcie się, bo te linki wygasają po jakimś czasie, więc najlepiej jest ściągnąć to już teraz. Tak wygląda mój rysunek, który przygotowałam do dzisiejszego odcinka. Bardzo spodobała mi się poza, a raczej bardziej to nawet i zdjęcie, które znalazłam na Pinterestie. Teraz Wam się wyświetlę, jak ono wygląda. Trochę właśnie przerysowałam tę pozę z tym dzieckiem, ale resztę pozmieniałam. No i oczywiście wydrukowałam sobie drugą wersję, czyli tą oryginalną zostawimy na losowe kredki, ale w miejscach, które ja wybiorę, więc sobie odłożę. No a tutaj mam jeszcze dwie wersje, ale jedną wezmę pod spód, żeby mi po prostu to, to drewno jakoś nie oddziaływało na kolorowanie. No i tak jak zawsze, tutaj mam losy tych wszystkich rzeczy, ale w środek włożyłam też skóry i dziecka, i, yy, i mężczyzny, i taty, więc będziemy je losować, no nie wiadomo kiedy wyjdzie. I tutaj są kredki, które mam z zestawu polichromosów, o właśnie tym z... z czym to było? O, nie wiem, z jakimś takim jaszczurem. Właśnie dobrze je się wyciąga z tego, bo one nie są poukładane kolorystycznie, więc jest mi trochę mniej szkoda. Ok, więc tutaj mam wszystkie kolory i tym razem nie będziemy się bawić w wyjmowanie do skóry, bo zrobimy to po prostu losowo, te, które są tutaj w środku. No dobra, już przestaję gadać i będziemy zaczynać losowanie. Wiem, że tutaj na pewno wyjdzie mi to o wiele dłużej, bo jednak kredkami kolorowanie jest trochę bardziej zajmujące. No i też jednym odcieniem za dużo tutaj nie będzie można wykrzesać, no ale to co mamy, no to spróbujemy. Więc najpierw losuję, jaką rzecz będziemy kolorować na sam początek, odkładam, no i sprawdzamy. Będą to usta mężczyzny, więc zaczynamy od małej powierzchni. Tutaj, no dobra, one są trochę duże, ale no, w porównaniu na przykład do tej kurtki jest to mały obszar. No i teraz zamykam oczy, oczy i losuję kolor. Wiecie, jaki pewnie powinien być, znaczy no nie musi być, ale fajnie jakby był jakiś taki różowy, no coś w ten deseń.
Ciekawe, czy wy w ogóle to będziecie widzieć, bo ja tutaj nie ogarniam. Bo jednak w markerach można było to bardziej zasłonić, a tutaj brązowy, o, fajnie. Jaki to jest ro, ro amber. Więc nie jest źle. Brązowy może być jak najbardziej. Więc może pokoloruję to tak delikatnie. Okej, <laughs> okay, chyba nie jestem do końca przekonana, jak to wygląda. Czekajcie, już wam podnoszę. Mm, <laughs> trochę taki śmieszny ten kolor, jak na usta. No, jest bardzo taki żółtawy, więc no może niekoniecznie tutaj pasuje, ale no nie o to wchodzi w tym wyzwaniu, w tej zabawie. Więc teraz kolejna rzecz, którą będziemy kolorować. Usta dziecka! Czajcie to, od razu się wylosowało usta dziecka. Usta, te dziec- usta dziecka są już trochę mniejsze i może teraz będzie jakiś fajny różowy kolor. No nie wiem, zamykam oczy i losuję. Coś z dołu sięgnęłam, w ogóle jaki to hałas robi, jak, <laughs> jak to losuję. Gorzej niż markery, więc trzy, dwa, jeden. Znowu brązowy! A tym razem trochę ciemniejszy, o kurczę. Dobra, koloruję. No dobra, tak to wygląda. Może, ym, może uznajmy, że jest to zabawa taty z dzieckiem, bo wiecie, jak to jest z rodzicami, że mama jest taka zawsze bardzo restrykcyjna, a tata to się bawi z tym dzieckiem i w ogóle no tak, więc mogli się po prostu pomalować <laughs> czymś, no, żeby być bardzo podobnymi do siebie. No i lecimy dalej. Boże, już naprawdę mam taki humor z tym, co to będzie. Wzór na kurtce. Mamy tutaj takie liście, które wystają ze suwaka. I te liście mogłyby być różnego koloru, bo nie muszą być zielone, mogą być jakieś jesienne, jesienne liście. No chociaż będziemy mieć teraz lato, już za dwa dni, za jeden, no coś takiego. Ale no to co, ja bym może chciała jakieś takie żółte, pomarańczowe, neonowe, coś żeby się rzucało w oczy, a kurtkę taką ciemniejszą. No nie wiem, dobra, to losuję. No i wy też mi może napiszcie w komentarzach, jaką kur-, nie jaką kurtkę, no w sumie jaką kurtkę i jakie liście byście chcieli zobaczyć w tym rysunku. I, i, i będzie to kolor. <laughs> Nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ej, ale to jest zielony. Myślałam, że to jest brązowy. To jest oliwkowy po <laughs> prostu. A oliwkowy też może być. Zobaczmy, jak to wygląda. No, taki ciemny dość. Więc no nie to, nie to, czego się spodziewałam. <laughs> Ale już myślałam, że to jest brązowy. Boże. Tylko koloruję. Dobra.
I tak to się na razie prezentuje. Ja myślę, że ja to później jeszcze dopracuję, żeby po prostu dłużej spędzić później, a nie teraz zabierać czas na nagrywanie i losowanie. Więc no, bardzo ładny kolor, mi się bardzo podoba, jest taki naturalny, oliwkowy właśnie. I tutaj by pasowała na przykład taka żółta, rzucająca się w oczy kurtka. No, coś takiego, byleby nie nic ciemnego. Ale no, ładne. Dobra, to przejdźmy dalej. Teraz będziemy kolorować, uwaga, skórę dziecka. Ojej, ojej. Już na sam początek idzie skóra dziecka. No dobra, nie na sam początek, jest czwarta z kolei, ale tutaj, no to w sumie jest tylko głowa. No to życzcie mi powodzenia, żeby się coś wylosowało. Może brązowy się w końcu wylosuje. Znaczy, może brązowy się wylosuje. O, to by było spoko. No, ale tak, chcemy jakiś kolor do skóry, a nie jakiś niebieski, zielony, zielony z brązowymi ustami, nie? <laughs> Dobra, to losuję. Trzymajcie kciuki i też mi napiszcie, jaki kolor się wylosuje. Może akurat zgadniecie, jesteście wróżką. Dobra, losuję. Coś mi nie wypadło. Nie, nie wypadło. Ale tutaj mam kolor do skóry pod moją dłonią i już patrzymy, co to jest. Aż się boję. Trzy, dwa, jeden. Ojej, ale jasny. Ej, to jest taki żółto-biały, taki rozbielony żółty. Nie będzie za bardzo tu widać. No ale przynajmniej nie jest jakiś nienaturalny, ala niebieski, zielony, nie wiem jaki jeszcze. Czarny, taki mega, wiecie, że nie będzie nic widać. No, to tyle nam się poszczęściło. No dobra, powiedzcie mi szczerze, czy wy widzicie tutaj <laughs> jakąś różnicę kolorystyczną, bo tu w ogóle tego nie widać. No może jak się tak spojrzę właśnie realnymi oczami tutaj, bo na kamerze to nie widzę, ale pewnie będzie widać, bo jednak ja widzę ten obraz zmniejszony. No ale nie jest źle, fajnie się tutaj komponuje z tymi liśćmi, no i z ustami tymi brązowymi. Nie no, jest spoko. To teraz, yy, nie wiem, może wylosujmy jakiś kolor najpierw. Myślę, że to będzie takie urozmaicenie w tym filmie, więc losuję. Dobra, mamy kolor. Już sobie tu ustawiam i będzie... O, jaki ładny! Mm, jaki to jest? Czerwony, taki malinowy bym powiedziała. Jak, jak tak patrzę po... O, o, <laughs> jak tak patrzę po opakowaniu, coś się zacięło.
I co będziemy tym kolorować? Już się boję naprawdę, co to będzie. Ja bym chciała, może z tego, co nam tu zostało, to może oczy mężczyzny, albo te tutaj kołnierzyki, mankiety, albo spodnie. No, to by było spoko, także będzie to. Suwak! O, suwaka nie wzięłam pod uwagę. Rzeczywiście jeszcze tutaj jest suwak. No dobra. Fajny wybór. <laughs> Bardzo kontrastujący z tą zielenią. Suwak prawie że jednym pociągnięciem jest pokolorowany. Oj, trochę zjechałam tutaj, jak widzę. No i lecimy dalej. No to teraz wylosujmy jakąś rzecz. Tin, tin. Język. Tutaj dziecka język, bo y, tego taty nie ma jeszcze. Nie ma jeszcze. <laughs> Nie będzie na tym rysunku nawet. No, to będzie kolor. Ja bym chciała właśnie jakiś jasny różowy, ale co się wylosuje, no to się zaraz okaże. A wy możecie też zagłosować na dole w komentarzach. Już jest wylosowane. Jak zwykle sobie tu muszę ustawiać wszystko. Nie, no serio. Jaki to jest kolor? Taki ciemny niebieski. O Boziu. No to nie będzie fajne. Może lekko, tylko lekko to... Ojej. Robię mu krzywdę. Mhm. Dobra, patrzcie z bliska na to. No i co na to powiecie? No trochę nam to zniszczyło rysunek na razie. Bo było wszystko spoko, jak do tej pory. Ten język nam tutaj niekoniecznie pasuje. Ale wylosujmy dalej, może jednak coś będzie, o, coś wyleciało. Może coś będzie bardziej odwracać uwagę, byleby nie skóra mężczyzny. Co? Patrzcie na to! Skóra mężczyzny, ale wykrakałam! Dzisiaj jestem wróżką, więc jeżeli jestem wróżką, to poproszę jakiś ładny kolor do skóry. I tak samo jak nie u dziecka, nie chcę zielonego, nie chcę niebieskiego, jakie tu są jeszcze, czerwonego, o nie. No, więc trzymajcie kciuki, czy będę dzisiaj wróżką, czy też nie. Dalej to się okaże, więc zamykam oczy i losuję. Ale głośno. Ojej, tutaj coś... Nie, to jest mój, <laughs> to jest mój paznokieć, myślałam, że coś widać. Ale pod moją dłonią kryje się jakże zacny kolor do skóry i będzie nim, mam nadzieję, że zostanę wróżką. Trzy, dwa, dwa i pół. <laughs> No dobra, nie dwa i pół, jeden i pół powinno być. Ja, co ja w ogóle odliczam? Dobra, już nie gadam. Sprawdzam, ale się stresuję.
To miało być do kurtki. Przynajmniej nie jest taki, nie wiem, granatowy. No. Okej. Może nie będzie źle. Wiecie co, fajne jest w kredkach to, że wcale tutaj nie trzeba mocno przyciskać i jeżeli nie chcemy bardzo nasyconego koloru, to możemy go po prostu trochę, yy, no trochę mniej przyciskać, <laughs> tak? Trochę mniej dociskać do kartki. No, wtedy mamy trochę, wtedy mamy go, yy, no, rozjaśnionego. No dobrze, tak to na ten moment wygląda. Trochę tutaj mu rozjaśniłam po tej stronie twarz, żeby też za bardzo nie rzucało się w oczy. No i bardziej jednak skupia uwagę ten język, nie, nie twarz mężczyzny, więc okej. No to lecimy dalej. W ogóle zobaczcie, jaką mamy ładną paletę kolorystyczną do tego <laughs> mojego, do mojej drugiej wersji rysunku. Tutaj sobie ustawiam po kolei, żeby nie zagubić rzeczy. No i będziemy losować kolejną. Już w ogóle mało nam zostało, tylko pięć rzeczy. I będziemy teraz kolorować oczy mężczyzny, więc mała powierzchnia i oczy weźmy niebieski, no. Niebieski by tu fajnie pasował. Dobra, więc trzymajcie kciuki. A, czyli nie jestem wróżką, tak, nie <laughs> jestem wróżką. I będzie to magenta. W ogóle zauważyliście, że magenta mi się tak często w losowych markerach pojawia. Muszę tu trochę głowę zniżyć. Ej, też ładnie. Podoba mi się. Bardzo fajnie. I przed, przed, przedostatnia rzecz do pokolorowania. Jeszcze w ogóle kurtki nie było, a to jest taka duża powierzchnia. Kołnierzyk i mankiety, czyli tutaj mamy pod szyją i tutaj przy dłoniach. O, tak jak możecie zobaczyć właśnie te trzy, te tak, tak jakby cztery części w sumie. I tutaj no to już może jakiś zielony, żeby nam pasował do liści. No nie wiem, a wy jak sądzicie, co by właśnie tutaj pasowało? Albo jakiś taki, no tutaj by pasował bardziej jasny i tutaj trochę ciemniejszy, albo w sumie biały tu też by fajnie pasował. Ja mam tutaj biały w ogóle kolor. Tego, tego nie przemyślałam. No, ale zobaczmy, co nam się wylosuje.
O, chyba coś było widać, ja na razie nie patrzę. Nie będę sobie spoilerować, mam nadzieję, że za dużo też nie zauważyliście. Yy, mankiety i kołnierzyk. Jaki ładny! O, Cobalt Green. Cobalt Green <laughs> po niemiecku przeczytałam, bo to, to, jest, to są niemieckie kredki, więc jest pierwsza nazwa po niemiecku, ale ładny kolor. Bardzo mi się podoba. No dobra, przy tej skórze nie wygląda to zbyt dobrze, <laughs> bo jest to właśnie, no widoczne, że są to losowe markery, nie jest to wybór własny. I została nam jeszcze kurtka, spodnie i włosy razem z, brw- z brwiami. Tak, trzy rzeczy, dobrze. Teraz będziemy kolorować kurtkę, czyli największa, największy obszar, który mamy do pokolorowania. I tutaj będzie ten kolor naprawdę bardzo oddziaływać, więc możemy wybrać biały albo jakiś taki jasny, no nie wiem teraz w sumie, no coś jaśniejszego może chyba, bo te oliwkowe mm, liście są już dość ciemne. Więc wy też możecie mi napisać na dole w komentarzach, czego się spodziewacie po kurtce. Coś wylosowałam z dołu. Mam nadzieję, że będzie to yy, no, dobry traf. Więc to będzie naprawdę bardzo oddziaływać, więc liczę na ciebie, kredko. Dobra, przeliczyłam się. Okej, okej. To jest czerwony. Czajcie, ale będzie nam pasować kolorystycznie do, ko- do suwaka, do kozaka chciałam powiedzieć, nie wiem dlaczego. Genialnie, nie? No teraz będę kolorować to dość długo. Nałożę tylko taką jedną warstwę. Później sobie to po prostu dopracuję, zanim Wam pokażę na sam koniec. Okej, na razie nie przejmujcie się, jak to wygląda, bo tak jak Wam mówiłam, na razie nałożyłam taką jedną warstwę, żeby na początek coś było. Później po prostu do tego usiądę poza kamerami i to wszystko pocieniuję i oczywiście będzie to <laughs> lepiej wyglądało. A już na razie jest mi tak gorąco przy tych lampach, trochę się zmachałam i <laughs> rękami odpada od kolorowania tej kurtki. Ale przejdźmy już dalej, bo mamy jeszcze tylko dwa losy przed końcem. Tą kredkę sobie odłożę, no ale powiem Wam, że jednak ten kolor niekoniecznie tutaj pasuje. No moim zdaniem nie jest to zbyt dobry los, więc teraz zostały nam tylko włosy z brwiami i spodnie. Więc najpierw idziemy na włosy. Taki los wylosował nam się i spodnie, no to już totalnie nie wiem, bo to jest taki miszmasz w tej chwili, że chyba tylko by tu pasowało jakieś takie, jakiś taki odcień szarości jasny, no tak mi się wydaje. Dobra, więc losuję, albo beżowy.
Nie wiem, czy widzieliście, bo ja tu próbuję to jakoś zasłaniać, ale oczywiście może się, się nie udać. Okej, widzicie to? Czy to jest ten sam kolor, który mamy na skórze? Mm. Zobaczmy, jaki to jest odcień. Nie mam pytań. Pokoloruję to i zobaczymy, <laughs> jak to będzie wyglądać. W ogóle teraz ja mówiłam, że tutaj by pasował, a przecież ja włosy wylosowałam. Dobrze, że nie zaczęłam kolorować spodni. Ja to jestem już nieprzytomna chyba po tej kurtce. Tyle mi to zeszło na zapełnianie tej kurtki, że aż mi mózg y, chyba wywaliło. No dobra. Złoty człowiek z tego mężczyzny, nie sądzicie? Zobaczcie, jak on ładnie wygląda. Nie no, podoba mi się, fajnie to akurat się prezentuje. Jakby było właśnie zamierzone, gdybyśmy tak obcięli tutaj, o, to wtedy by jeszcze <laughs> lepiej się prezentowało. I została nam już ostatnia rzecz do pokolorowania. I oczywiście będą to spodnie. No i teraz właśnie chodziło mi o to, że tutaj będą albo szare, albo beżowe i wtedy <laughs> będzie chyba okej. Chyba że żół... Nie, żółte to mi się tutaj zleją z dłońmi. Mm, no to szare albo beżowe. Tak myślę, że chyba będzie okej, albo nie. Okej, tak. Nic więcej nie mówię, bo jeszcze będzie gorzej. I wy też mi napiszcie na dole w komentarzach, jaki kolor obstawiacie, bo to już jest ostatni na dzisiaj. Chyba coś mi wypadło. Te... Nie? Myślałam, że coś mi wypadło. O, ale dziwnie. Dobra. Wylosowałam kolor i będzie to szary lub beżowy. Ja nie mam słów po prostu na dzisiejsze losy. Dlaczego się czerwone losują? No to przynajmniej tyle. To będzie wyglądać jak komplecik. Teraz zobaczmy, jaki to jest odcień. Dość ciemny, ładny, taki właśnie, taki soczysty, malinowy. Okej, jakby co, to tak się to prezentuje na wstępie. Poczekajcie oczywiście jeszcze do końca, bo tak jak Wam wspominałam już wcześniej, będę to jeszcze bardziej dopracowywać, bo nie wygląda to zbyt dobrze, <laughs> jak się na to patrzy. Oj, totalnie nie. Dodam też białego żelopisu gdzieniegdzie. Myślę, że to będzie jakoś tam fajniej wyglądało. Ale jeżeli mam podsumować, jak, jakie kolory się dzisiaj nam wylosowały, no to nie jestem z nich za bardzo zadowolona, no ale to jest oczywiście losowy wybór, więc no, tutaj nie mam na to wpływu, no chyba że moje ręce po prostu widziały i mi takie wylosowały. Fajnie, fajne jest to, że tutaj te liście się bardzo tak jakby Tak jakby oddziałują na ten moment, chociaż jeżeli teraz to pokoloruję bardziej, to może bardzo kontrastować, może nie być to do końca dobre. No i tak się zastanawiałam, jak kolory dobrać do mojego drugiego, do mojej drugiej wersji. No tutaj to będzie dość ciekawe. Ale dzisiaj chyba była taka klątwa koloru żółtego i czerwonego. Chyba tak. Oj, one chciały dzisiaj zaistnieć. Jeszcze na koniec przypominam Wam, że ten rysunek, który mam tutaj pod spodem, jest oczywiście do ściągnięcia na dole w opisie i ściągajcie dopóki jeszcze można, bo no jest po prostu do jakiegoś czasu tam aktywny, a później niestety link wygasa, więc nie będzie można nic sobie pobrać.
Okej, no i w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle. No i dzisiaj głosowanie może odbędzie się w komentarzach, jako że nie można dodawać ankiet, więc na dole zostawię Wam dwa komentarze, pod którymi albo możecie lajkować, albo zostawiać komentarze, że głosujecie na ten rysunek, więc tu jest rysunek wykonany losowymi kredkami, a tutaj losowymi kredkami, ale w wybranych miejscach. No i zajrzyjcie do sekcji komentarzy, aby polajkować dany komentarz, który Wam bardziej pasuje. I oczywiście dziękuję bardzo za tą wskazówkę, bo podpowiedzieliście mi to Wy. A ja jeszcze na koniec chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama i TikToka, gdzie również pojawiają się trochę inne rysunki niż tutaj na YouTubie, a my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej, więc do zobaczenia i pa!